W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku założono dwa sady. Posadzono w nich łącznie tysiąc czterysta dziesięć drzew. Po roku stwierdzono, że uschło dwadzieścia procent drzew w pierwszym sadzie i piętnaście procent drzew w drugim sadzie. Uschnięte drzewa usunięto, a nowych nie dosadzono. Liczba drzew, które pozostały w drugim sadzie, stanowiła siedemdziesiąt procent liczby drzew, które pozostały w pierwszym sadzie. Oblicz, ile drzew posadzono w pierwszym sadzie w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapisz obliczenia. I tu po kolei oznaczymy sobie najpierw liczbę drzew. Niech x będzie liczba drzew w pierwszym sadzie. W pierwszym sadzie. I to jest tak naprawdę, jak obliczymy x, to będzie koniec zadania. To będzie nasza niewiadoma i odpowiedź. Ale póki co oznaczymy sobie y jako liczba drzew w drugim sadzie. Mamy wyznaczyć x. I teraz będziemy czytali po kolei to, co zostało zapisane i postaramy się ten x wyznaczyć. Czytamy. Założono dwa sady, posadzono w nich łącznie tysiąc czterysta dziesięć drzew. Wniosek? Suma tych drzew wynosi tysiąc czterysta dziesięć. X plus Y równa się tysiąc czterysta dziesięć. I myślę, że ponieważ nas interesuje x, Y nie za bardzo. Zatem jest to już pierwsze równanie, gdzie oczywiście Y nie wyliczę, ale mogę uzależnić od x. Czyli przerzucę x na drugą stronę, aby wyznaczyć y, czyli ilość drzew posadzonych w drugim sadzie to jest tysiąc czterysta dziesięć odjąć x. To jest ilość drzew posadzona w drugim sadzie. Dalej. Po roku stwierdzono, że uschło dwadzieścia procent drzew w pierwszym sadzie. No to jeżeli uschło dwadzieścia procent, to znaczy pozostało osiemdziesiąt procent ilości drzew w pierwszym sadzie, czyli to będzie, zamienimy sobie już na procenty, cztery, zamienimy na liczbę cztery piąte x.
ilość pozostałych drzew w, tak nazwę krótko, pierwszym sadzie. Następnie i piętnaście procent drzew w drugim sadzie. Jeżeli uschło piętnaście procent, to jak znowu odejmiemy od stu, no to zostanie w tym momencie osiemdziesiąt pięć procent z Y. Tylko że zrobimy to samo, czyli zamienimy na liczbę, ale też Y możemy już uzależnić od X, bo to jest nasza niewiadoma. Czyli będzie to osiemdziesiąt pięć setnych z ilości Y, bo tu są procenty, nie było wątpliwości, a Y to jest tysiąc czterysta dziesięć odjąć X. Jeżeli skrócimy przez pięć, to tu zostanie siedemnaście, a tu zostanie dwadzieścia. Czyli zostanie nam siedemnaście dwudziestych z tysiąc czterysta dziesięć odjąć x. Na razie tak może zostawię, to jest ilość pozostałych drzew w drugim sadzie. Czyli mamy tak, tyle drzew zostało w pierwszym, tyle drzew pozostało w drugim sadzie. No i teraz równanie, które powinno nam dać rozwiązanie, a mianowicie liczba drzew, które pozostały w drugim sadzie, czyli to, stanowiła siedemdziesiąt procent liczby drzew, które pozostały w pierwszym sadzie. Czyli ta wielkość siedemnaście dwudziestych z tysiąc czterysta dziesięć odjąć x, to jest ilość drzew, która pozostała w drugim sadzie, to jest siedemdziesiąt procent z tego, co zostało w pierwszym, czyli z tej wielkości, z wielkości cztery piąte x. I to równanie da nam rozwiązanie. Jeszcze raz. To, co zostało w drugim, to jest siedemdziesiąt procent tego, co zostało w pierwszym sadzie.
No to będziemy wykonywali działania. Najpierw może zamienimy, nie będę nic robił oprócz tego, że zamienię procenty na najprostszy ułamek. siedemnaście dwudziestych z tysiąc czterysta dziesięć odjąć x równa się, no siedemdziesiąt procent to jest siedemdziesiąt setnych, czyli siedem dziesiątych razy cztery piąte x. No i teraz chcielibyśmy się przede wszystkim chyba tych mianowników pozbyć, ale można zauważyć, że czwórka i dziesiątka to by nam się skróciło przez dwa. I to jest dwa, tu jest pięć. I mamy mianowniki takie. Po lewej dwadzieścia. Po prawej w sumie mamy pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć. Żeby pozbyć się obu mianowników jednocześnie, no to pomnożymy razy sto. Tak mi się wydaje, będzie chyba najlepiej. Oczywiście metoda jest dowolna. Ja pomnożę razy sto, czyli jeżeli sto, tak napiszę, pomnożę przez siedemnaście dwudziestych i przez ten nawias, to będzie sto razy to całe działanie. Tutaj w liczniku jest czternaście, tutaj pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć, no i oczywiście x, bo to jest wynik tego mnożenia tych dwóch ułamków. To jest czternaście dwudziestych piątych. No mnożyliśmy przez sto po to, żeby nam się te mianowniki skróciły. sto i dwadzieścia. Tu będzie jeden, tu będzie pięć. Tutaj sto i dwadzieścia pięć, tu jeden i tu cztery. Zatem po kolei. Jak będziemy mnożyli, pięć razy siedemnaście to jest osiemdziesiąt pięć i w nawiasie tysiąc czterysta dziesięć odjąć x równa się. Tutaj cztery razy czternaście to będzie pięćdziesiąt sześć iks. No zbliżamy się powoli do rozwiązania. Mianowników się pozbyliśmy, no to teraz pozbędziemy się nawiasu, bo tutaj chyba już nie ma jakiejś opcji, żeby podzielić obie strony, więc wymnażamy. Najpierw osiemdziesiąt pięć razy tysiąc czterysta dziesięć, potem osiemdziesiąt pięć razy minus x. No pozwolę sobie użyć kalkulatora.
Czyli osiemdziesiąt pięć razy tysiąc czterysta dziesięć to będzie sto dziewiętnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt. sto dziewiętnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Sprawdzę jeszcze raz. Tak. Odjąć tu po wymnożeniu osiemdziesiąt pięć iks i równa się pięćdziesiąt sześć iks. No i teraz powinniśmy przerzucić x na lewo, liczbę na prawo, ale chyba łatwiej będzie, ponieważ tutaj jest wynik ujemny przy x-ach. Gdybyśmy to przerzucili, też byłoby z minusem, więc chyba łatwiej będzie to przerzucić na drugą stronę. Czyli tu zostanie liczba sto dziewiętnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt równa się, a tu jeżeli dodamy do pięćdziesięciu sześciu iks, dodamy osiemdziesiąt pięć iks, sto trzydzieści, sto czterdzieści chyba jeden iks. sto czterdzieści jeden iks. No i teraz, żeby wyliczyć x, musimy obie strony podzielić przez tę liczbę, przez tę liczbę, która jest przez x mnożona, czyli dzielimy przez sto czterdzieści jeden. I od razu napiszę x równa się, a tutaj kalkulatorem sobie pomogę. sto dziewiętnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt dzielimy przez sto czterdzieści jeden. Wynik osiemset pięćdziesiąt. Wyliczyliśmy x i przypominam, że tak naprawdę ten x miał być rozwiązaniem. X to jest liczba drzew, która była posadzona w pierwszym sadzie. Sprawdźmy jeszcze raz polecenie. Oblicz, ile drzew posadzono w pierwszym sadzie w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i to jest dokładnie opisane tutaj w pierwszej linijce jako x, czyli odpowiedź powinniśmy zapisać, to jest zadanie tekstowe, w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w pierwszym sadzie posadzono osiemset pięćdziesiąt drzew. I to jest odpowiedź. Pamiętajmy, to jest zadanie tekstowe, wymaga odpowiedzi i mamy zadanie rozwiązane.